Można zauważyć, że w czasie Wielkiego Postu Kościół Święty przypomina nam niezwykle ważne i stwierdzenia, i zdarzenia, które są zapisane w Ewangelii. Szczególnie jest to widoczne przy Ewangeliach w niedzielę Wielkiego Postu, ale nie chcę się rozpraszać. Chciałbym się tylko chwilę zatrzymać nad dzisiejszą Ewangelią, bo w tej dzisiejszej Ewangelii Chrystus zwraca uwagę na straszny grzech. Nie ma cięższego grzechu od tego, kiedy ktoś, widząc, jakoś też znając posłannictwo Chrystusa, które zasadniczo jest związane z dobrymi czynami wobec ludzi, czynami, ba, trzeba powiedzieć, cudami, bo to Chrystus przecież otwiera oczy niewidomym, to właśnie Chrystus podnosi sparaliżowanych, a dzisiaj widzieliśmy w Ewangelii, jak Chrystus otwiera usta niememu człowiekowi, który nie mógł mówić. Jak się okazało, to owo związanie języka było spowodowane złym duchem, który od tego, co zrobił, był nazwany duchem niemym. I Chrystus go wyrzucił z tego człowieka, także tamten zaczął mówić swobodnie i dobrze.
I tu jest właśnie przewrotność tych, którzy to zaczęli wyjaśniać bardzo, bardzo haniebnie, bo mówili, że to Chrystus mocą Belzebuba. Słowo Belzebub jest jednym z imion złego ducha. Jest Belzebub, jest Asmodeusz, jest jeszcze inne są nazwy. No więc wmawiać, czy obmawiać człowieka, który tyle dobrego zrobił i robi, uwalniając ludzi od różnych złych rzeczy, uzdrawiając tych ludzi, o konszachty z szatanem, jest to grzech przeciwko Duchowi Świętemu, który nie będzie odpuszczony. No, stajemy wobec takiego zepsucia człowieka. Niestety, jeżeli się nie pilnujemy, to może dojść do takiego zepsucia, że już gorszego być nie może. Jak Synowi Bożemu, Bogu, który jest z natury dobry, zarzucić, że ma do czynienia z Panem zła. Tak. Jak do tego dochodzi? Bardzo rzadko dochodzi do tego przez jakiś spektakularny cyrograf, czyli że dostajesz pióro do pisania i własną krwią się podpisujesz przeciwko Chrystusowi. Tak to się nie dzieje. To się dokonuje małymi kroczkami. Małymi kroczkami, małymi zaniedbaniami. Szczególnie. A co mi tam? Nie muszę iść na mszę świętą. A co mi tam?
Jak raz nie pójdę do spowiedzi. No właśnie. I tak niepostrzeżenie człowiek schodzi na taką równię pochyłą, z której potem spada w przepaść i już nie ma odwrotu. Więc dlatego aktualne są tutaj słowa Pana Jezusa: czuwajcie, módlcie się i czuwajcie, żebyście nie ulegli tej pokusie, która czyha na nas wszystkich. To jest między innymi jedno z naszych zadań w czasie postu. Nie ulec pokusie. Chrystus to pokazał na początku. Jak w końcu zakończył te ataki na siebie stanowczym słowem: idź precz, szatanie. Bo jest napisane, że Panu Bogu będziesz się kłaniał i Jemu będziesz służył. Idź precz. Tak trzeba się też rozprawić wtedy, kiedy czujemy, że moce zła atakują nas. Oby nam moc Chrystusa przyniosła zwycięstwo. Amen.